Strony Kuba Ziemski. O, chciałem wam powiedzieć, że na święta o, e, będę, będę ten, będę, e, będę otwierał, wiecie, jak są te, te w Biedronce są te karty, że jest limitka na wierzchu plus dziesięć saszetek i jeden, i ten, i ta, jed, i tam dziesięć saszetek, limitka i karta specjalna. To ja to będę na święta otwierał, a jeśli moja mama zostawi oczywiście telefon, to ja oczywiście będę to ten, oczywiście na, ja to oczywiście będę nagrywał. Wam to pokażę, jeśli mama gdzieś pojedzie i zostawi gdzieś telefon, to ja wam to pokażę, a jak nie, to będę nagrywał na moim, na tym moim innym kanale, Miki Games, to więc zapraszam na mój kanał Miki Games i tam wchodzicie, to tam będzie takie coś niebieskie, niebieskie tło i ludzik. Tam też będzie mój odcineczek. To co? To na razie.